Cześć, tu fajdek21. Znalazłem naprawdę zajefajny skyblock, w którym warto zagrać. Widać duża wyspa. Nie jest taki normalny skyblock, nie jest jakieś takie małe gówienko, jak na tradycyjnych skyblockach. To jest mega. IP podam w opisie. Tutaj my już dostali na start trochę rzeczy. Zrobimy sobie na początek generator kobla. Łopatę weźmiemy. Dobrze. Jak się to robiło? Nie, nie, nie. Chyba coś takiego tu muszę zrobić. To może to tak. Nie. No to chyba nie to. To chyba tu na to ma iść woda. Nie, lawa ma iść na wodę. O tak. No i tu nam powstał kobl. Nie ogarniam jeszcze dokładnie, jak się to robi. Nie, dawno nie grałem ogólnie na Skyblocku. Pewnie tutaj się coś zaraz stanie. Nie mówiłem.
To tu sobie od Filipka weź jedną poduszkę.
Trzeba teraz coś z tym zrobić. Więc tak może lawa na wodę. Ja zobaczę zaraz, jak się to robi i... Dobrze, już ogarnąłem, jak się to wszystko. Czekaj, mamy tutaj. Mamy tu. O, dobrze. Teraz tu nalewamy lawę. I gdzieś nam to powstanie ten kobel. I teraz mamy pewność, że nam się tutaj na obsydian nie zamieni. No i możemy sobie rozwalać. O, szybko widać. Robi to. Mamy tu kaktusa, sobie to odłożę do skrzynki. Robimy sobie tutaj małą hodowlę. Żeby jeszcze tego kobla tak zaczęli poważniej kopać. Gdzie by to zrobić tak przyzwoicie, żeby to nikomu nie zagradzało? Dobra, to nie, tu będzie sklep. O, tutaj. Tak to będzie.
Proszę, mamy. O, sobie skupimy może zwierzaka. Będziemy tu hodować. Nie, to na razie nas nie interesuje. Musimy zrobić sobie jakiś crafting table. Tego nam oczywiście będzie drewno potrzebne.
Czemu masz te czerwone spodnie? Nie patrzami czerwonymi.
Dobra. Dziwne to. Co mi tu wyhodowało? Aha, to jest jakiś fajny plugin wgrany, bo mi hoduje od razu. Dobrze. Sobie posadzimy lagi małe. Spadek FPS-ów mam. Ale ja spróbuję to naprawić, jak się da. O, dobra. Już <clears throat> mamy tu wszystko dobrze. O, jeszcze pumpkina musimy zasadzić. To ważne na wyspie. No, tu mamy dwie dynie już. Trzeba trochę pokopać stąd piasku i przeniesiemy go tutaj, żeby nam lepiej kaktusy rosły. Jeszcze dwa sobie musimy wziąć. Okej, mamy dwa. Krytyczne obrażenie? Jedno serduszko? Dziwne. Dobrze. Sobie drewno. Aha, Timber Mod na serwie. Jak ja to lubię.
Dobrze, Timber mod jest fajny wgrany. A tu mamy jakieś dziwne źródełko. Się właśnie zastanawiam, co tu jest, ale na razie sobie zrobimy no taki tutaj, o, wiem. To sobie to weźmiemy stąd. Chesta mam. Aha, bo to nie są te. Chesta mam tam postawionego. Tu nie wiem, co to jest. Dobrze. Stawimy sobie i tu będą nasze uczty. O, dziwne słońce jakieś tam. To jest słońce czy księżyc? Nie wiem, ale w każdym razie musimy mieć... O, ice loot, świetnie. Ja nie robię cięć. Dobrze, jestem. Tu jest mały, czy mały, no dosyć duży spadek nawet FPS-ów. Chciałem tutaj cięcie małe zrobić. Ale cóż, właściwie to po co ja to myślę? A, myślałam, że sobie to wziąć. Tutaj sobie nasze placki położymy. Tu będą nasze uczty takie skyblockowe. O, zjem sobie już trochę. O właśnie, ten Timber mod jest fajny. Tu na tym wzniesieniu będziemy mieć <clears throat> no, brzuski. Fajne to. <clears throat> Tu jest dziwne jakieś źródełko wody. Tutaj sobie kaktusy mamy posadzone. I tak, musimy wykopać dużo kobla. Wiecie co, ja sobie tu wykopię ten piach. Już całkiem się go stąd pozbyć i wypełnię to dirtem. Sorry, że mam taki dziwny głos, <clears throat> ale niestety jestem chory i tak dziwnie mówię. No, za parę odcinków może ja za ten następny to się zmieni. O, proszę. O, jaki fajny skyblock. Dirt.
Okej. Ja wyłączę może ten czat, bo może wam to przeszkadzać przy oglądaniu, mi to przy grze też przeszkadza. Dobrze, my się już osiedlili na tym skyblocku, mniej więcej tutaj wszystko sobie pobudowałem, co potrzebne. To tyle na ten odcinek. W następnym odcinku zbudujemy sobie już pierwszą chatkę na skyblocku, bo ja lubię chatki na skyblocku, takie fajne, tylko musimy... No co tutaj mamy dostatek, to wyprodukujemy sobie szkło, sandu mamy dużo. To do zobaczenia w następnym odcinku.